Cześć wszystkim, dzisiaj Bogdan z Hulajka24. Pokażę Wam fajny sprzęt, który trafił do nas na serwis, na taki przegląd zerowy. No i zobaczycie, jak to wygląda w porównaniu z innymi hulajnogami. Już Wam pokazuję. To jest Tursor. Jest to ściągnięte z AliExpress. Zobaczcie, jak to wygląda w porównaniu do Xiaomi. Tutaj mamy Xiaomi. Z tyłu mamy Kukirina G4. Natomiast na końcu mamy Tursora. W porównaniu do Xiaomi, zobaczcie, jest to sprzęt, który wygląda przynajmniej na kilka razy większy. Z 3 razy wyższy od Xiaomi. Nie wiem, filmik do końca nie oddaje tego. Natomiast postaram się Wam pokazać jak najlepiej, jak to wygląda. Patrzcie, tutaj przedstawię Wam koło od Xiaomi, żeby było jakieś porównanie. O, zobaczcie. Tu mamy koło od Xiaomi, tu mamy koło od Tursora. Jest ono dużo szersze, dużo większe w rozmiarze. Zaraz zobaczymy, jaki to jest rozmiar. 14 na 5 na 6,5. Czyli tu mamy około 14 cali. Z tyłu światło stop, kierunkowskazy, uchwyt. Nie wiem, ile ona waży, ale chłopaki jak ją wyciągali z auta, to we trzech. Tu mamy baterię. Bateria idzie w poniedziałek na testy. Producent deklaruje, że jest tutaj 30 amperogodzin. Natomiast sprawdzimy. Podobno są to ogniwa Panasonica, ale dostaniemy się do tego i zobaczymy. Tutaj nie mam pewności. Wydaje mi się, że może być sterownik, chociaż jak na sterownik to tu jest za mało miejsca. Jakiś tu przewód idzie, możliwe, że to idzie jak... A, może to jest oświetlenie jakieś. Tak, to jest oświetlenie. Zobaczcie, taka lampka. Tak to świeci. Jest do tego jeszcze pilot. Niestety klient chyba zabrał ze sobą.
Możemy włączyć wyświetlacz. I co tu mamy? Napięcie 65 V, 2 km przejechane. Tu do tego mamy jeszcze taki centralny duży wyświetlacz. No, oczywiście jak każdego typu hulajnodze mamy przełącznik, kierunkowskazy, klakson. Odsuniemy tą G4 troszkę, trochę więcej miejsca zrobić. Zobaczcie, tak to mniej więcej świeci. Mamy hamulce XOD, hydrauliki, stacyjka, amortyzacja. Nie wiem, szczerze, nie przejechałem się jeszcze tym, nie wiem, jak to jeździ. Na pewno w poniedziałek się przejedziemy. Teoretycznie producent podaje, że są tutaj silniki 2 razy 2 razy 4000 W. Czyli mamy silniki 2 razy 4000 W, co daje nam w sumie 8 kilo. Także tak to wygląda. No zobaczymy. W poniedziałek się za to weźmiemy. Dzisiaj już jest późno. Cisza, spokój. Przyjechałem nagrać filmik, jak to mniej więcej wygląda. Także tak. Co my tu jeszcze mamy? No tutaj mamy kilka Techlife'ów na serwis. Na przeglądy. Techlife X8, Tiger 8, Motus Pro 10 Sport. Tutaj mamy rower elektryczny, już jest zrobiony. Czeka na odbiór. Także tak to wygląda. Spróbuję w poniedziałek dostać się do tego. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Przejedziemy się. Ocenimy, czy warto, czy nie warto. Oczywiście legalnie nie można tą hulajnogą poruszać się po ulicy ani po chodnikach, natomiast Po lesie, po własnej posesji. Myślę, że można. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Dodam, że będzie tym jeździła dziewczyna. Jest to prezent zakupiony dla dziewczyny przez mojego kolegę. Jest to prezent z okazji Dnia Kobiet. Patrzcie, tutaj na silniku jest 5000 W. Natomiast takie, a nie wiem, czy będzie widać, spróbujemy to powiększyć. Nie, nie widać tego. O, widać 5000 W. Natomiast producent, o, teraz powiększył. Natomiast producent deklaruje, że to jest 4000 W. Tutaj macie jeszcze oznaczenie opony. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda z tyłu. No więc tak to wygląda. Tursor. Tursor. Będziemy go testować w poniedziałek. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam. Klikajcie, jeżeli film Wam się podoba. No i polubcie nasz kanał. Cześć.